Jak się tak nawalali jedni i drudzy, to najbardziej się dostało Hennig-Klosce i Urszuli Zielińskiej, czyli naszym dwóm gwiazdom z Ministerstwa Klimatu. Te panie też od razu tam pojechały na miejsce z bardzo mądrymi, w sensie próbowały mieć mądre miny, patrzyły tutaj na jakieś plany i udawały, że cokolwiek rozumieją. Im się oczywiście najbardziej dostało, bo one nie są ani z PiSu, ani z Platformy, w związku z czym jednym i drugim było wygodnie w nie nawalać. No i panie, kiedy widziały, że politycznie toną, kiedy wszyscy mają do nich pretensje, musiały myśleć, jak tu wybrnąć z tej sytuacji. No i wymyśliły, przynajmniej im się wydawało, i zaproponowały, że przeznaczą 100 milionów złotych, tam z jakichś pieniędzy ministerstwa, na nisko oprocentowane pożyczki na poziomie od 1,5 do 2,5% na likwidację skutków powodzi. I wtedy się od razu zaczęło, bo sobie ludzie od razu połączyli kropki. Tacy ludzie sobie myślą, nie? To Ukraińcom na wojnę to wysyłamy tyle miliardów złotych, że więcej nie mamy. Za darmo zupełnie, to jest wszystko bezzwrotne. My im nie pożyczamy pieniędzy, my im po prostu dajemy pieniądze i nie chcemy żadnego procentu, nawet nie chcemy, żeby nam oddali. Sprzęt im dajemy, pieniądze im dajemy, zasiłki im dajemy, wszystko im dajemy. Co mamy, to tam wysyłamy i nie chcemy nic z powrotem. Albo Radosław Sikorski mówił parę dni temu, że no my tutaj za polskie pieniądze to odbudujemy Lwów, bo czujemy, że powinniśmy Lwów odbudować. A na likwidację skutków powodzi w Polsce to nie, że my wam damy, odbudujemy, bo zawaliliśmy sprawę, zalaliśmy was wodą, więc damy to jakąś kasę na odbudowę. Nie, wam, Polakom, to na procent pożyczymy pieniądze, to Ukraińcy mają mieć za darmo, a Polacy to niech płacą i niech procenty jeszcze oddadzą z tego, że ich powódź zalała. Tak mądre dwie panie z ministerstwa, Hennig-Kloska i Urszula Zielińska, sobie wymyśliły.